Witajcie, drogie światusy, w kolejnym odcinku z serii Światusowego Kongresu, w którym omawiamy propagandowe filmiki Świadków Jehowy, które stworzyli dla swoich wiernych, aby ci jeszcze bardziej byli przydatni dla organizacji i byli gotowi podjąć się każdego zadania, które organizacja dla nich przygotowała. Dzisiaj wracamy znowu do Gabriela. Zanim przejdziemy do tematu odcinka, mamy krótkie ogłoszenie. Powiem je ja, ponieważ Sara po dwudziestu próbach stwierdziła, że ona nie umie się sprzedawać, więc muszę ja zrobić to samodzielnie. Sara napisała książkę, która będzie niedługo dostępna, jak prawie bezboleśnie odejść od świadków Jehowy. Będzie to taki poradnik. Więcej szczegółów zdradzimy wam niedługo. I link w opisie jest do zapisania się na listę mailingową, gdzie będziecie mogli dostać powiadomienie, że ona jest już dostępna i że darmowy fragment do pobrania tej książki też jest, to tam was poinformujemy. Kliknijcie w link w opisie i zapiszcie się na listę oczekujących. A teraz przechodzimy do szkolenia, które przygotował dla nas Jehowa za pomocą swojej organizacji. Będziemy mówić o pewnym kursie, który Świadkowie Jehowy przygotowali dla swoich wiernych. Posłuchajcie najpierw, jak go sami reklamują.
Oni potrafią się reklamować, nie to co ja.
No właśnie, oni potrafią. Zobaczcie. Czy chciałbyś otrzymać dodatkowe szkolenie, żeby móc lepiej pełnić świętą służbę? Jeśli tak, to możesz się starać o przyjęcie na hmm, kurs. Szkoli się na nim duchowo usposobionych mężczyzn i kobiety pełniących służbę pełnoczasową, żeby mogli być jeszcze bardziej przydatni. Po skończeniu kursu uczestnicy muszą być gotowi przyjąć każde zadanie. Czy chciałbyś w ten sposób poszerzyć zakres swojej służby? Wow.
No, można, można być jeszcze bardziej przydatnym dla organizacji.
To jest zachęta.
Wchodzę w to w ciemno po prostu.
To brzmi tak, znaczy, to, może to brzmieć tak, no nie wiem, jak, jak to nazwać. Nie prozaicznie, tak, tak słabo, ale zaraz wam wszystko wyjaśnimy, co to za kurs, bo to jest kurs dla ewangelizatorów Królestwa, tak to się nazywa. Kiedy my byliśmy świadkami, to on dopiero na koniec zaczął funkcjonować.
No to jest ze Strażnicy z dwa tysiące osiemnastego, to już wtedy nie chodziliśmy na zebranka.
Tak, natomiast on tam troszkę wcześniej się pojawił. Początkowo był to taki kurs, były, był, był jeden najpierw kurs, kurs usługiwania, gdzie mogli tylko mężczyźni iść, no ale kobiety były troszkę takie no, stratne na tym, więc później wprowadzono też kurs dla małżeństw i był kurs dla braci, ale nie był kurs dla sióstr.
Dla kobiet, tak.
No.
No a ostatecznie ten kurs dla ewangelizatorów Królestwa zastąpił jakby tamte kursy i, i tak dalej. I teraz ten kurs ma na celu szkolić jeszcze bardziej w, jak to powiedzieć, no nie takich zwykłych szarych świadków Jehowy, żeby lepiej głosili, tylko takich świadków, którzy już,
Już oni, tam mogą iść pionierzy, czyli osoby, które głoszą te siedemdziesiąt, minimum siedemdziesiąt godzin miesięcznie. No i często też już biorą udział w różnych szkoleniach, bo na przykład gdy jesteś tym pionierem przez rok, to dostajesz zaproszenie na kurs pionierski. To trwa tydzień chyba, tak?
nie wiem ile teraz, nie pamiętam, bo my byliśmy, to trwało dziesięć dni, a później to skrócono chyba jeszcze.
Na gdzieś, no tak, tak, tak. No to my byliśmy na takim kursie, w ogóle dajcie znać, czy chcecie materiał, tam mamy zdjęcia jakieś, w ogóle mamy książkę z naszego kursu, to jest tajemna wiedza, nie każdy ją, nie każdy świadek ma taką książkę z kursu.
Nie każdy świadek ją ma.
No i ten, a
Ale to napiszcie, bo tylko jak napiszecie, to zrobimy.
tak, i jeszcze pionierzy co roku, jak się zaczyna nowy rok służbowy, rok służbowy się zaczyna we wrześniu, on trwa do końca sierpnia, no to jest specjalne takie spotkanie z nadzorcą obwodu i to też jest tylko dla pionierów i wtedy się czujesz jak elita i otrzymujesz takie specjalne przypomnienia, zachęty, no i jakieś wskazówki, które co roku było, no tylko dla pionierów.
Czyli jak rok szkolny. Nie, nie pamiętam tego.
No i oczywiście jak jest obsługa, no to też tylko było e, dla pionierów też spotkania. Taka, wiesz, tajemna wiedza, nie?
Mhm. Aha, chyba że mówisz o takim spotkaniu, które było przed zgromadzeniem obwodowym.
No.
Aha, dobra. Aha.
Ale to było w sumie w ramach, przynajmniej ja to tak pamiętam, że w ramach nowego roku szkolnego <laughs> służbowego.
Ale to, no nie, tak, no, no nieistotne. Dobra. Jesteście wyposażeni w teraz taki ogólny zarys, na czym, jak wygląda ten, ten kurs. Jeszcze jedna tu informacja z, z takiej informacji o szkoleniu, tym szkoleniu teokratycznym, że ci, którzy ukończą ten kurs, to będą wysłani na tereny z potrzebami, najczęściej we własnym kraju, ale też mogą otrzymać inne zaszczytne zadania w kraju lub za granicą, mogą zostać pionierami specjalnymi, czy takimi pionierami, którzy nie głoszą siedemdziesiąt godzin. Nie pamiętam ile teraz, czy taki pionier ma głosić sto pięćdziesiąt godzin miesięcznie, czy sto trzydzieści, ale to na pewno było powyżej setki. I tacy pionierzy dostają jakieś kieszonkowe za to głoszenie.
Oni są jakby pracownikami organizacji.
Tak, służbowy telefon w T-Mobile'u.
I nawet to się, to się chyba tak, tak organizacja tak sobie rozlicza ich.
Tak, że oni są jakoś zarejestrowani. Nie za bardzo mam teraz tutaj informację, żeby to przedstawić, ale to nie jest aż tak bardzo ważne w kontekście tego, o czym dzisiaj mówimy. Przechodzimy do Gabriela, którego poznaliście w poprzednim odcinku. Jeżeli go nie widzieliście, no to tutaj sobie kliknijcie wyskakujące okienko.
Po zakończeniu oczywiście tego odcinka. Nie. Nie, lepiej obejrzeć. Dobra, nieważne. Gabriel, taka pierdoła trochę życiowa, a ponieważ działa pod bardzo dużą presją znajomych ze zboru, którzy zachęcają go do tego, żeby bardziej się wysilać w służbie dla Jehowy.
I tu chciałam wspomnieć, że z kontekstu, czyli z tego szkolenia, kto może iść na taki kurs, już wiemy, że Gabriel jest pionierem i tutaj zaraz zobaczymy, że też pełni różne funkcje takie organizacyjne przy zgromadzeniu, także to nie jest taki świadek.
Czy prawdopodobnie jest jeszcze usługującym?
Być może jest sługą na przykład, a nie starszym, bo tam się starszemu potem będziemy oglądać, jak się żali, więc raczej jest sługą.
No. Mhm.
Także to nie jest taki szeregowy świadek, a mimo to zawsze może zrobić więcej.
Tak. Dobrze, przejdźmy teraz do tego przykładu, do przemówienia ze zgromadzenia z sympozjum i posłuchajcie, jak Gabriel no trochę się miota z myślami i jak znowu jest naciskany, bo to też warto podkreślić i, i zauważyć, jakbyście no nie zauważyli. No.
Zobaczmy teraz film. Zwróćmy uwagę, co pomogło Gabrielowi złożyć wniosek na kurs dla ewangelizatorów Królestwa.
W trakcie kongresu miało się odbyć spotkanie dla kandydatów na kurs dla ewangelizatorów Królestwa. Mój przyjaciel Anton zapytał mnie, czy się na nie wybieram.
Hej, Gabriel.
O, hej Anton.
Idziesz?
Ale gdzie?
Na spotkanie na K E K.
A, no nie planowałem tego, ale... Ale dobrze, okej, mogę pójść.
Super. A potem możesz podejść do nas na...
Poszedłem, chociaż nie czułem, żeby to było coś dla mnie. Myślałem, że mam już przydział służby, który kocham. Ale tak naprawdę nie rozumiałem, jakim niezwykłym przywilejem jest pójście na K E K. Zapytałem nadzorcę obwodu o kilka rzeczy. I wtedy pomyślałem, to jest to. Wszystko, co musiałem zrobić, to wypełnić wniosek online.
Ach, ten biedna nasza pierdółka Gabriel. No znowu, znowu, znowu chciał zjeść w spokoju kanapkę i znowu ktoś się napatoczył i...
A czy, czy czekaj, w tamtej pierwszej serii też on kanapkę szykował?
Nie, chyba, chyba nie, ale tam też, też tak, idziesz ze mną coś tam na jakiś kurs?
Aha.
No nie, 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 no dobra. No i tak to jest u tych świadków, no chcesz sobie iść spokojnie po zebraniu do domu, no idziesz do służby i powiesz, że nie, no to jak możesz powiedzieć?
Nie, nie plan, ale zobacz, nie planowałem tego. To jest w ogóle taki zwrot, który często taki był dyplomatyczny. Wiesz, dzisiaj nie planowałem głoszenia. O, to coś chyba z tą nie tak, prawda?
Mhm.
Trochę, i, i trochę widać tutaj nacisk ze strony współwyznawców i chcemy to podkreślić, że To jest dobra postawa, do której oni zachęcają w tym filmie. Bo być może ktoś no, nie planował tego, a twoja zachęta mu pomoże w tym.
Zachęta, presja raczej. Ale w ogóle jak się przygotowaliśmy do tego odcinka, to mówiłam Edwinowi, że ja bym chętnie obejrzała materiał, w którym dla odmiany to nie są jacyś, nie wiem, pionierzy, takie osoby, które już naprawdę się wysilają i są tak napięte jak struny i jeszcze ta organizacja ich ciśnie, dawaj więcej, jeszcze może być bardziej użyteczny. Tylko nie wiem, na przykład takie małżeństwo, nie wiem, Hania i, i Jacek. I oni sobie chodzą na zebranie raz w tygodniu, bo im się nie chce. Ale pod wpływem yy, na przykład wizyty pasterskiej będą chodzili dwa razy w tygodniu i tak, dwa razy, nie przepraszam, raz w miesiącu, niech będzie, nie przesadzajmy.
Czyli na oba zebrania.
I zaczną chodzić dwa razy w miesiącu, w dwie niedziele.
No właśnie.
I cały zbór, wow, super, zrobiliście piękny postęp, ale się cieszymy. Albo właśnie ta Hania, nie wiem, chodzi i zdaje jedną godzinę, bo chodzi tylko tam raz w miesiącu do służby, a zaczęła chodzić dwa razy i zdaje dwie godziny i ktoś mówi, wow, Hania zaznała mnóstwo błogos- błogosławieństw, zaczęła robić więcej.
Ale nawet... No tak, ale robić więcej to zawsze, teraz chodziła dwa i powinna chodzić cztery i tak dalej. Czyli nieustający postęp, ale gdyby na przykład narrac- narracja była taka, że powiedzą, e, to piękne, że Hani udaje się znaleźć czas, żeby dwa razy, nie, powiedzmy raz w tygodniu, być przynajmniej na zebraniu w niedzielę.
No, tak, o to chodzi właśnie.
To, to bardzo cenne, że jej się to udaje. Nie, nie padnie tam takie zdanie, tylko padnie zdanie zawsze, że czy robisz wystarczająco dużo? I kiedy to słyszysz, to myślisz sobie, no nie, mógłbym robić więcej, ale leżę sobie i gram w FIFA na PlayStation, tak? I powinienem robić więcej. Więc, więc zaczynasz robić więcej. I wtedy zastanawiasz się, bo znowu pada zdanie, czy robisz wystarczająco dużo. I cały czas pniesz się po nieokreślonej drabinie kariery duchowej w organizacji i cały czas masz nieokreślony cel. Nie wiesz, czy zdasz egzamin przed Jehową, który będzie oceniał, no nie wiem, chyba Chrystus u nich będzie oceniał, kto przeżyje, kto nie.
Nawet będąc świadkiem, możesz być kozą.
Tak jest, ale to słyszeliście w tym odcinku. Dobra, teraz mamy Gabriela, który będzie rozmawiał z przyjacielem, od którego dostał torbę. Ta torba będzie się tu przewijać, jest bardzo istotna, zobaczycie sobie zaraz.
Ale minęło trochę czasu.
Więc co cię powstrzymuje?
Czuję, że Jehowa dał mi to zadanie i nigdy nie byłem szczęśliwszy. Ale teraz pojawiły się nowe możliwości i znowu się boję.
Strach przed czymś nowym może się pojawić, bez względu na to, jak dużo już zrobiłeś. Czasami musisz sobie przypomnieć, że Jehowa prowadzi cię w dobrym kierunku. Wiesz, co mam na myśli? Filipian cztery, trzynaście. Przeczytaj i zastanów się, jak Jehowa pomagał ci do tej pory.
Do wszystkiego mam siłę dzięki temu, który mnie umacnia. To Jehowa mnie prowadzi. Czego ja się tak bałem? Chyba biorę za dużo.
No cóż, kek trwa dwa miesiące.
Ale jesteście do siebie podobni. Zabralibyście wszystko, co macie.
Wiecie co? Chciałbym wam to zostawić. Była ze mną na kilku wyprawach, ale ciągle się sprawdza.
To dla nas?
Tak, weźcie ją. Kto wie, może niedługo wam się przyda.
I jak myślicie, czy przyda im się ta torba? Czy dla odmiany do Antona ktoś podejdzie i powie, że hej, chcesz iść na kurs? Przekonamy się niedługo. <laughs>
Tak jest, dlatego torba jest tutaj, ma bardzo duże znaczenie. Nie wiem, czy...
No, świadkowie ich torby, nie?
Zatem zwróćmy uwagę na to, jak świadkowie Jehowy cytują sobie Biblię, żeby, żeby, nie, żeby się zachęcać. W ogóle ten fragment znaliśmy w innej postaci, bo kiedy my byliśmy świadkami, to on brzmiał: do wszystkiego mam siłę dzięki temu, który mi udziela mocy.
Mm.
A tutaj, tutaj troszkę inaczej on brzmi. W ogóle we wszystkich przekładach sprawdzaliśmy.
No nie we wszystkich, ale w kilku.
E, tak, ale ym, bo w przekładzie Nowego Świata jest dzięki, do wszystkiego mam siłę dzięki temu, a w każdym innym przekładzie jest wszystko mogę, do wszystko mogę w tym albo w Chrystusie. Jakby to się taki zwrot tam pojawia.
A zobacz, a w Nowego Świata zrobili temu z dużej litery.
Mhm. Ale w, w starym przekładzie było jeszcze z małej.
Mhm. Ciekawe, czy jakiś błąd, czy...
Nie, na pewno nie. Na pewno im chodzi tutaj o Jehowę. Ale to jakby nie temat dzisiejszego odcinka i tego nie będziemy dziś rozważać. Wszystkie fragmenty tutaj w jakiś sposób, nie badaliśmy tego, ale wskazują na Chrystusa, a świadki na pewno o Jehowę. Ale dobra, czyli mamy tutaj zachętę, bo je, jeżeli coś chcesz zrobić, a nie możesz, to na pewno zrobisz, bo Jehowa ci da do tego siłę.
No tak, tak się myślało, jak byłam świadkiem, chociaż y, też ja w takim kontekście, jak już byłam w głębokiej depresji i generalnie było bardzo ciężko, się myślało o tym, żeby już wreszcie ten Armagedon przyszedł, to się tak żyło z dnia na dzień, że, że Jehowa da siłę, żeby przetrwać i też ten dzień, nie?
Mhm. No,
No skoro dał, no to widocznie jestem w stanie przetrwać. Też takie myślenie, skoro byłam w stanie to przeżyć albo jakieś niefajne sytuacje, no to widocznie Jehowa uznał, że mam w sobie tę siłę, żeby to wytrzymać.
hmm. Bardzo elastyczne jest to podejście w interpretacji.
No nie?
Ja myślę, że każdą rzecz tutaj można by było dopasować. Gabriel na przykład chciałby wyjechać na kek, ale nie wiem, ale nie może, bo coś się wydarzyło i powie, no Jehowa jednak tutaj chce, żebym został, bo ten brat potrzebuje jakiejś pomocy, bo przyszedł do niego z prośbą i teraz on musi mu udzielać wsparcia. Naprawdę mnóstwo sytuacji moglibyśmy to dopasować. Jak macie jakieś pomysły, to też napiszcie w komentarzach.
Nawet, nawet my tutaj już tyle lat poza organizacją, no nie wiem, miałam na przykład zator i trafiłam na erkę i mi rano mówi pan doktor, ordynator, że, że mało to się nie przekręciłam. No ale się nie przekręciłam, czyli, czyli miałam tę moc w sobie.
Od Jehowy. Tak, dokładnie.
Tak. A nie to, że oni po prostu dali odpowiednie leki, szybko zrobili ten badania. Nie, nie, to nie ma nic wspólnego z tym.
No, więc napiszcie o jakichś sytuacjach, albo no być może Jehowa wam pomógł. No bo może jesteście świadkami Jehowy i to oglądacie. Więc to napiszcie, no chętnie podyskutujemy w komentarzach.
W ogóle tutaj wspomnę, najprawdopodobniej Gabriel od czasów osta- ostatniego odcinka przeprowadził się do tego małżeństwa, które tu mamy, bo to mieszkanie jednak wygląda inaczej niż to, które miał. Zakładam, że obliczył koszty. Stwierdził, że nie może sobie, pozw- jeśli chce pionierować, nie może sobie pozwolić na samodzielne mieszkanie. No i też często u świadków jest tak, że takie osoby, które na przykład mają jakąś przestrzeń um, i, i wspierają sercem pionierów, to też na przykład podnajmują, czy tam nawet za darmo pozwalają komuś, komuś mieszkać. To w ogóle jak się na przykład pojawił jakiś pionier, to, to wszyscy starali się go jakoś yy, wspierać, nie?
No, no pomagać mu, no. Albo na przykład kilku pionierów, znaczy pionierów, no albo dwóch pionierów, albo dwie pionierki wynajmowały razem mieszkanie, żeby było łatwiej. Jedna coś tam pracowała na jakiś pół etatu, druga, po to, żeby móc głosić. No nie? I, ta, i, i tak dalej. Albo właśnie zbór załatwiał, bo ktoś miał takie możliwości, więc jakby to jest normalną praktyką.
Taka teamwork, tak?
Tak. Natomiast teraz y, oczywiście y, chcemy przypomnieć, że ponieważ my kłamiemy i wszystko zmyślamy, bo jesteśmy odstępcami, no to teraz ciało kierownicze wyjaśni nam, jak należy rozumieć przykład Gabriela i jakie wnioski wyciągnąć.
Co pomogło Gabrielowi? Wiara. Gabriel obawiał się kolejnych zmian, ale list do Filipian cztery trzynaście poruszył jego serce i zachęcił go. Pomógł mu w pełni zaufać Jehowie i działać z wiarą. Gabriel złożył wniosek na K E K.
Jeśli ty zdecydujesz się zrobić podobnie, otrzymasz specjalistyczne szkolenie, będziesz mógł być bardziej użyteczny dla Jehowy i jego organizacji. Pamiętajmy, że nie chodzi o działanie pod wpływem impulsu, które nie wiadomo jak się skończy. Chodzi o świadomą decyzję. Decyzję, której Jehowa na pewno pobłogosławi. Czy zaufasz, że Jehowa na każdym kroku będzie ci pomagał? Jeśli tak, to tak jak Tymoteusz, osobiście się przekonasz, że błogosławieństwo Jehowy wzbogaca.
Zobacz, jakie to piękne, że Jehowa, wszechmocny Bóg, który w ogóle ludzi nie potrzebuje, bo on jest wszechmocny i jest wszystkim, ma tyle w swojej miłości, że specjalnie wyznaczył tę organizację, która ma siedzibę w, siedzibę w Stanach i siedzą tam sami Amerykanie, <laughs> ośmiu. I, I oni dzięki Jego miłości mogą decydować, co my, ludzie, możemy robić, żeby być użyteczni dla Boga.
Przepraszam, dla jego organizacji. W ogóle to zdanie, które on tutaj powiedział, że dzięki temu możesz być bardziej użyteczny dla Jehowy i jego organizacji, gdybyśmy po prostu powiedzieli, dzięki temu możesz być bardziej pożyteczny dla organizacji, to, to znaczyłoby to samo.
I no tak.
Bo tu to o to chodzi. I na początku ten, tą, nazwijmy tą reklamę tego kursu wam przeczytałem, że kandydat takiego, znaczy absolwent takiego kursu musi być gotowy przyjąć każde zlecenie, zadanie, które zostanie mu powierzone. I to, że te wymagania, żeby, które trzeba spełnić, są określone, trzeba być pionierem, czyli nie takim szeregowym świadkiem, no, no pokazują, że no, troszkę to jest niedostępne dla każdego, ale ty musisz mieć odpowiedni stopień zabetonowania. Ponieważ taki zwykły świadek jakby tam poszedł i posłuchał, do czego go zachęcają, to mógłby sobie pomyśleć i powiedzieć im what the fork, co wam tutaj się pomieszało. Ale jeżeli ty masz odpowiednie nastawienie umysłu, tak powiem po świadkowsku, to słuchając takich zachęt, no, działasz chętniej i jesteś bardziej użyteczny dla organizacji.
Mhm.
Tak to działa.
A nie po świadkowsku, a tak po sekciarsku, no to musisz właśnie od, odpowiednią, odpowiednio się zaangażować w tę grupę, sektę, bo tu nie, no, to nie muszą być świadkowie. E, I dopiero wtedy oni jakby wiedzą, że cię mają i jesteś jakby, no połkniesz po prostu każdy bullshit, który, który ci wcisną, nie? Czyli
Hmm. A czy wy chcielibyście zapisać się na K E K? Wystarczy tylko wypełnić formularz online.
nie wystarczy, muszą najpierw zostać pionierami.
Link do... <laughs> Kurczę, chciałem napisać.
A żeby zostać pionierami, muszą się ochrzcić, więc no, to nie jest taki cel taki.
No nie jest. A chciałem powiedzieć, że link do formularza dostępny jest poniżej.
O, no. Ale, ale możecie się za-, zapisać do newslettera i możecie dostać darmowy fragment mojej książki. To jest dopiero użyteczna rzecz, wspierać światusów i ich działalność.
Tak, i będziecie dzięki temu bardziej użyteczni właśnie w światusowej działalności, ponieważ jeden z rozdziałów tej książki będzie mówił o tym, jak pomóc osobom, które chcą odejść od świadków, żeby to ich wyjście było łagodniejsze. O, no to, to tak. To linki są, linki są w opisie, z tym was zostawiamy.
To tak zakończmy.
Do zobaczenia już wkrótce, gdzie będziemy mogli obejrzeć, już tutaj tak zapowiem delikatnie,
O tak, będzie piękna historia o Sarze. O Sarze będzie historia, która rzuciła pracę. Do zobaczenia.
żeby być bardziej użyteczną dla organizacji. Do zobaczenia. Cześć.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine.